Dzisiaj jeden naprawdę bardzo ważny materiał. Oglądasz tych wszystkich biznesowych guru i masz wrażenie, jakbyś odkrył skarb, jakbyś odkrył jakiś tajny sekret zarabiania online, który pozwoli ci, tak jak tym wszystkim guru, nie wiem, jeździć drogimi samochodami, latać odrzutowcami, bawić się, pracować krótko, lekko, przyjemnie. Masz wrażenie, że po prostu musisz kupić ich kolejny kurs, szkolenie, mentoring i że właśnie wtedy poznasz tą magiczną taktykę, wszystko już będzie łatwo, przyjemnie i fajnie. Ale tak nie jest. Przykra wiadomość jest taka, że właśnie zostałeś odciągnięty od właściwej pracy. I to będzie bardzo personalne wideo, bo zamierzam opowiedzieć Ci, że słuchanie biznesowych guru jest jedną z najniebezpieczniejszych form prokrastynacji, która mnie trzymała w miejscu przez ponad 5 lat, przez które nie mogłem ruszyć we właściwy sposób z miejsca i robić naprawdę takie wyniki, jakich bym oczekiwał. Owszem, te lata dały mi wiedzę, doświadczenie, inne spojrzenie, one nie poszły na marne. Ale być może byłoby to krócej, gdybym mniej słuchał biznesowych guru. Pokażę Ci, dlaczego część z nich bardziej dba o to, żebyś kupił ich gówno, zamiast o Twoje wyniki i rezultaty. A więc dlaczego szukanie tych różnych taktyk, tych cudownych sekretów zarabiania to jest prokrastynacja? Więc wpadamy w pułapkę ciągłego szukania tej jednej rzeczy, zamiast po prostu działać. W zasadzie wiedza już jest teraz wszędzie. YouTube, ChatGPT, inne jakieś materiały, książki, to wszystko jest już naprawdę w wielu różnych miejscach. Generalnie samo budowanie biznesu w takim bardzo dużym uproszczeniu i skrócie to jest kwestia po prostu sprzedawania jakiejś usługi bądź produktu obcym ludziom. Żeby po prostu sprzedać coś takiego, musisz mieć jakąś ofertę, czyli usługa bądź produkt i musisz mieć odbiorców, którzy mogą cię zauważyć i którzy mogą się przekonać do tego, co im dajesz. No i owszem, to jest kwestia pozyskiwania klientów, to jest kwestia takiego konwertowania tych ludzi, żeby bardziej ci zaufali, kwestia sprzedaży i tak dalej. I co do tego możesz kupować różne mentoringi, kursy i tak dalej, ale też nie musisz, bo tak jak powiedziałem, ta wiedza jest już w internecie. Więc Tak naprawdę to wszystko jest już, ale ludzie nadal kupują te kursy i w zasadzie tracą na nie pieniądze, bo później tych kursów nie przerabiają, bo im się nie chce, bo nie mają czasu. No i kwestia też jest taka, że jeżeli masz na przykład 3 godziny dziennie na pracę, bo załóżmy, że rozwijasz biznes po godzinach, to fajnie by było te 3 godziny wykorzystać na realną pracę. I naprawdę te 3 godziny mogłyby wystarczyć. No ale jest ten kurs, jest mentoring, jest YouTube, jest, nie wiem, coś innego jeszcze. Społeczność Skool, mimo że ja sam mam społeczność Skool, dlaczego bym o tym mówił? Tak, to też może być forma prokrastynacji. A więc bardzo często to nie brak wiedzy jest problemem, tylko ten brak takiej systematyczności i dyscypliny. Ale niestety najgorsze jest to, że niektórzy celowo chcą, żebyś nie wychodził z tej spirali kupowania kursów i ciągłego uczenia się i zaraz Ci pokażę dlaczego. Kiedy ktoś daje Ci jakieś rozwiązanie, jak założyć jakiś biznes, jak zarabiać na kursach, jak zarabiać na automatyzacji AI i tak dalej, ale nie dostajesz realnych efektów. W sensie działasz, ale to nie działa tak, jak oni powiedzieli. To nie jest takie łatwe, jak to przedstawiali. To wbrew pozorom nie obwiniasz tego guru. Może nawet obwiniasz, ale koniec końców i tak wraca to do ciebie, bo ty i tak zostajesz w tym samym miejscu, w którym byłeś, więc szukasz nowej metody, nowego sposobu i tak dalej. No i no właśnie, wielu ekspertów dzisiaj jest demaskowanych, dlatego że sprzedawali tylko kursy i szkolenia, czy tam mentoringi i okazało się później, że zarabiali w zasadzie tylko na tym, że nie robili nic innego, co by generowało im pieniądze, dzięki czemu mogliby uczyć, tylko po prostu zarobili na twoim portfelu, na twoich pieniądzach, zarobili twoje pieniądze, tylko po to, żeby sprzedać ci nadzieję na to, że ty zarobisz. Taki lepszy obraz twojej rzeczywistości. A prawda jest taka, że oni nic takiego ci nie dają, czego nie znalazłbyś bardziej na YouTubie czy gdzieś w innym miejscu. No więc skoro nie chodzi o te sekrety, nie chodzi o guru, to o co tak naprawdę chodzi? Co tak naprawdę działa? Jak już powiedziałem wcześniej, sukces nie zależy od tego, ile wiesz i ile treści i kursów skonsumujesz, tylko od tego, jak skutecznie działasz. Takie jest moje zdanie. Myślę, że takie zdanie jest również wielu przedsiębiorców, którzy naprawdę osiągnęli sukces, nie poprzez sprzedaż kursów. Pierwszym krokiem nie jest zakup kolejnego kursu, nie jest zakup kolejnego mentoringu. Pierwszym krokiem jest wyłączenie powiadomień, jest wyłączenie YouTube'a, Instagrama, wszystkich miejsc, w których możesz być bombardowany reklamami i treściami odnośnie kolejnej cudownej metody, cudownej automatyzacji i kolejnego elementu, który nie jest Ci na razie potrzebny w Twojej konkretnej sytuacji. Zamiast wizualizować sobie sukces, zamiast konsumować kolejne materiały, które mają Ci pomóc rozwinąć Twój biznes, po prostu Pogadaj z ludźmi, zapytaj, jaką możesz im dać ofertę, jakie pieniądze możesz za to brać. Zacznij pisać do tych ludzi, zacznij tworzyć, a nie konsumować treści, które będą w jakiś sposób mogły prezentować ciebie jako jakiegoś eksperta albo jako kogoś, kto się czymś po prostu zajmuje, i rób to konsekwentnie. To jest najtrudniejsze dla mnie i myślę, że to może być też najtrudniejsze dla ciebie. I skup się na jednym kierunku. Jeden cel, jedna rzecz, jeden przekaz, jedna oferta i konsekwencja. I kiedy zaczniesz działać, a nie konsumować, to będą się działy rzeczy, których żaden kurs ci nie da, bo będą się po prostu działy rezultaty, wyniki. A więc problem z tymi biznesowymi guru jest nie tylko taki, że ich wiedza często, nie zawsze oczywiście, bo jest masa ludzi, którzy naprawdę są legitni w tym, co robią i dają naprawdę dużo wartości. Ale u niektórych ta wiedza naprawdę jest bezwartościowa. Ale nawet to nie jest głównym problemem. Tylko ten jeszcze większy problem polega na tym, że kupując kolejny kurs czy tam mentoring, znowu możesz wejść w jakiś rodzaj prokrastynacji. Zwłaszcza jeżeli po prostu nie działasz, jeżeli nie dzieją się jakieś konkretne rezultaty i wyniki. A więc jeszcze raz powiedziałbym to, żebyś po prostu posłuchał mnie bądź nie, bo możesz zrobić co chcesz. Ja sam nie jestem żadnym biznesowym guru, więc możesz już teraz to wyłączyć. Ale jeżeli zgadzasz się z tym, co mówię, to po prostu weź, wybierz jakąś jedną rzecz i działaj konsekwentnie. Twórz treści, odzywaj się do ludzi, weryfikuj, czy to działa, poprawiaj, znowu działaj, znowu weryfikuj i tak w kółko. Tak się to robiło przez historię ludzkości i tak też się robi to dzisiaj. Jeżeli to było coś, co było dla ciebie wartościowe, to cieszę się, że jesteś jeszcze i że obejrzałeś i przesłuchałeś to do końca. I mam nadzieję, że coś z tego zostanie na dłużej.